Niskie ceny skupu, rosnące koszty, drogie nawozy, klęski żywiołowe czy brak następców. Życie rolników nie jest usłane różami.
W rolnictwie się źle dzieje. No, mam syna, który jest po szkole rolniczej i wcale nie chce przejąć gospodarstwa, chociaż jest tam na młodego rolnika dopłata, ale młodzi wolą iść do pracy, bo zarobią czyste pieniądze, a tu trzeba sobota, niedziela, święto na okrągło być w tej pracy, jak to mówią.
I aby rozmawiać o tych problemach z rolnikami z północnej Wielkopolski, w piątek do Wyrzyska przyjechał szef AgroUnii Michał Kołodziejczak.
Tutaj mamy na spotkaniu rolników. Wystarczy zapytać, jak czują się traktowani przez polityków, przygotowani na kryzys. No nie są, nie jesteśmy i to jest sytuacja skandaliczna, więc to będzie mnie interesowało w Sejmie. Ja jestem przekonany, że będę wcale nie z małą grupą naszych posłów.
W ubiegłym tygodniu gruchnęła nieoficjalna wieść o planach połączenia AgroUnii z Porozumieniem i wspólnym starcie w najbliższych wyborach do Sejmu i Senatu.
Będziemy to komentować dopiero w połowie tygodnia, te informacje, które ujrzały, gdzieś były przekazywane przez media.
Małe ugrupowania łączą siły, aby mieć większe szanse na przekroczenie progu wyborczego. Na piątkowym spotkaniu licznie pojawili się także działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego z regionu. Czy to oznacza, że to jednak ludowcy połączą siły z AgroUnią?
Rolnictwo nie ma barw politycznych. Uważamy, że jeśli jest problem, to trzeba o tym problemie rozmawiać. Czy wspólna lista z AgroUnią? Rozmawiamy. Tylko w jedności siła i w logice i oby rolników i mieszkańców wsi w tych rządzących ławach poselskich było jak najwięcej.
Nie tak dawno Michał Kołodziejczak gościł w Brzostowie. Szef AgroUnii jeździ po kraju, bo ugrupowanie tworzy struktury w regionach, w których powoływani są już lokalni pełnomocnicy.
To będą po prostu spotkania, w których będziemy wyłaniać ludzi, którzy chcą działać i wspierać ten ruch AgroUnii.
W północnej Wielkopolsce do ugrupowania zapisało się 300 osób. Według sondażu Wirtualnej Polski partia zakładana przez AgroUnię wraz z Porozumieniem mogłaby liczyć na niecałe 2% poparcia.